Witam serdecznie, Sport moim życiem, Jaśkiewicz Paweł, kłaniam się niezwykle nisko i zapraszam na kolejną część analizy Ligi Mistrzów by Sport moim życiem. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami po grupach A, B, C i D przechodzimy do grup E, F, G i H. Miejmy nadzieję, że te spotkania będą naprawdę interesujące i że to, co powiem, większości ludzi się spodoba. Myślę, że takie przemyślenia jak ja ma większość kibiców piłkarskich. Zapraszam serdecznie zatem do kolejnej części, tym razem pod lupę wzięte zostaną grupy E, F, G i H rozgrywające dzisiaj, czyli we wtorek swoje spotkania. Zapraszam serdecznie i życzę przyjemnego odbioru. Analizę drugiej części grup Ligi Mistrzów zaczynamy od grupy E. W grupie E, jak widać na załączonym obrazku, Shakhtar Donieck prowadzi z 7 punktami, druga jest Chelsea Londyn z 7 punktami, Juventus jest trzeci z 6 punktami i stawkę zamyka Nordsjælland. Przejdźmy zatem do tego, co będzie się działo w tej grupie. W tej grupie będziemy świadkami pojedynków Nordsjællandu z Szachtarem Donieck i Juventusu z Chelsea. O ile spotkanie Nordsjællandu z Szachtarem raczej nie pozostawia złudzeń, kto wygra to spotkanie, tak spotkanie Juventus-Chelsea, tutaj wielkie emocje. Juventus, jeżeli wygra, no to przybliży się niewątpliwie do tego, żeby w ostatniej kolejce rozdawać karty w tej grupie, jeśli chodzi o awans. Jeśli zaś wygra Chelsea Londyn, no to Juventus straci całkowicie szansę na jakiekolwiek pozytywne rozstrzygnięcia w tej grupie, patrząc z jego perspektywy, bo zostaje mu spotkanie w następnej kolejce z Szachtarem Donieck. Krótko mówiąc, najmniejsze szanse ma Juventus, musi wygrać obydwa mecze, by być całkowicie pewnym tego, że wyjdzie. A jeżeli zremisuje i wygra, no to też będzie miał problem, a jeżeli dwa razy zremisuje, to na pewno nie wyjdzie. Także sytuacja Juventusu jest opłakana. Myślę, że może wygrać obydwa spotkania, bo będzie tutaj działał czysto motyw serca, bo jeśli chodzi o papier, to na papierze raczej tych dwóch meczów z Szachtarem i z Chelsea raczej nie powinien wygrać. Pamiętajmy, że Shakhtar i Chelsea mają jeszcze w odwodzie Nordsjælland, co powoduje, że 3 punkty mogą sobie dopisać już przed spotkaniem, bo wątpię, by Nordsjælland przeciwstawił się Szachtarowi bądź Chelsea. Bardziej Chelsea, jeżeli już komukolwiek miałby się przeciwstawić, ale myślę, że tutaj zgarną pewne 3 punkty każdy z tych zespołów i w konsekwencji decydujące o tym, kto wyjdzie z tej grupy, będą spotkania z Juventusem Turyn odpowiednio, Juventus Turyn, Chelsea Londyn, które dzisiaj o 20:40 I Shakhtar Donieck Juventus Turyn o 20:45 w najbliższą środę za 2 tygodnie, czyli w okolicach 2 grudnia. Tak bym to widział, jeżeli chodzi o grupę E. Nie da się też ukryć, że w tej sytuacji, kiedy 7 punktów mają i Shakhtar, i Chelsea, może się okazać, że po prostu zwyczajnie te obydwa zespoły będą starały się wygrać po jednym meczu, by mieć te 10 punktów i zobligować do czegoś Juventus Turyn. Tak widziałbym to, co dzieje się w grupie E. Po analizie grupy E przyszedł czas na grupę F. Tam prowadzi monachijski Bayern z 9 punktami, druga jest Valencia z 9 punktami, trzecia jest Bate Borysow z 6 punktami i stawkę zamyka Lille z 0 punktami po 4 grach. Przejdźmy może teraz do tego, co dziać się będzie w tej grupie w ostatnich dwóch kolejkach. Mianowicie będziemy świadkami w dniu dzisiejszym spotkania Bate Borysow Lille o 18 i o 20:45 Valencia podejmować będzie Bayern Monachium. W przypadku, gdyby okazało się, że Bate Borysow wygra i będzie miało 9 oczek o godzinie 20:45, to Valencia i Bayern Monachium będą musiały grać i tu są dwie możliwości. Jeżeli przyjmą moją taktykę, to zagrają na remis, będą miały 10 punktów obydwie i przed ostatnią kolejką, aby awansować, potrzebne będą zwycięstwa odpowiednio Walencji w Lille i w Monachium monachijskiego Bayernu przeciwko Bate Borysow. Jeżeli zaś będą chciały podjąć walkę, no to jeżeli wygra Valencia, będzie miała punktów 12, Bayern Monachium będzie miał punktów 9, 9 również będzie miał Bate Borysow i decydujące okaże się być spotkanie Bayernu Monachium z Bate Borysow, czyli bezpośredni pojedynek tych dwóch zespołów. Jeżeli wygra zaś Bayern Monachium, to będzie miał Bayern 12 punktów, 9 będzie miało Bate Borysow, 9 Valencia i spotkanie Bate Borysow Bayern Monachium będzie wtedy musiało zakończyć się zwycięstwem Bate, bądź, by nie skłamać, jeżeli Valencia zremisuje z OSC Lille, a Bayern jakimś cudem zremisuje z Bate Borysow, co jest bardzo możliwe, co już udowodnili w tym sezonie Białorusini, no to wtedy będzie liczył się bilans pomiędzy tymi obydwoma zespołami. A ten, z tego co dobrze kojarzę, tak już mam potwierdzenie, ten przemawia właśnie za hiszpańską Walencją. Zatem w tej sytuacji Bate Borysow, by wygrać coś z tego pojedynku dwóch wielkich, czyli gdzie dwóch się bije, tam Bate korzysta, będzie musiało ni mniej, ni więcej, tylko po prostu wygrać bezpośredni pojedynek z Bayernem Monachium przy założeniu, że dzisiaj wygra z Lille. Tylko wtedy będzie Bate Borysow pewne miejsca w 1/8 i zrobi wielką niespodziankę. Jeżeli tak się nie stanie, to na 99% Valencia i Bayern Monachium zameldują się w 1/8 finału. Tak bym widział grupę F. Po grupie F przyszedł czas na grupę G, najbliższa mojemu sercu grupa tej Ligi Mistrzów. Na prowadzeniu FC Barcelona z 9 punktami, z 7 punktami drugi Celtic Glasgow, trzecia Benfica Lizbona z 4 punktami i zamyka stawkę Spartak Moskwa z 3 punktami. Przejdźmy zatem po tej krótkiej wzmiance o tym, jak klaruje się tabela, przejdźmy do tego, co tu będzie się działo. Spartak Moskwa o 18 podejmuje u siebie na Łużnikach zespół Barcelony. Jeżeli wygra, co istnieje taka prawdopodobność, ponieważ po pierwsze Spartak Moskwa u siebie gra bardzo dobrze, po drugie jest zimno i po trzecie Barcelona raczej nie będzie miała ochoty nadwyrężać się na tym boisku moskiewskim, które, jak doskonale wiemy, po prostu zwyczajnie jest sztuczną murawą, gdzie można sobie zrobić naprawdę wielkie kuku. Jeżeli, tak jak mówię, Barcelona podejdzie do tego spotkania lightowo, czyli zremisuje bądź przegra, będzie miała 9 punktów i ostatnie spotkanie z Benficą Lizbona będzie decydujące dla tego zespołu. Jeżeli zaś okaże się, że Barcelona zremisuje bądź wygra, będzie już na 100% pewna swojego awansu do 1/8 finału. Benfica Lizbona, Celtic Glasgow to bardzo ciekawe spotkanie tej grupy, ponieważ jeżeli Benfica Lizbona wygra, zrówna się z Celticiem i ostatnie spotkanie będzie korespondencyjnym pojedynkiem Benfiki Lizbona z Celticiem Glasgow, bo Benfica zagra w Barcelonie, a Celtic podejmie u siebie Spartak Moskwa. Jeżeli tam padnie remis, to pewni awansu będą Celtowie, którzy bardzo dużo już zrobili i tak w tej Lidze Mistrzów, wygrywając u siebie z Barceloną, sprawiając nie lada sensację. Tak jak mówię, Benfica Lizbona w tej sytuacji jest w najtrudniejszym położeniu, bo nie dość, że musi dzisiaj wygrać, to jeszcze musi zdobyć jakiekolwiek punkty w Barcelonie, co jest bardzo wątpliwe, że Barcelona będzie chciała stracić te punkty podrażniona tą porażką z Celticiem na Celtic Park.
Celtic jest w najlepszej sytuacji, bo musi zremisować, a potem może robić co chce, bo w przypadku nawet teraz remisu z Benficą Lizbona utrzyma status quo 3 punktów i nawet w przypadku zwycięstwa Benfiki Lizbona i porażki Celticu Glasgow w ostatniej kolejce będzie to on w 1/8 finału. I tak myślę, że tak się to zakończy, iż do 1/8 z tej grupy awansuje FC Barcelona i Celtic Glasgow, ale jak będzie, przekonamy się dzisiaj i za 2 tygodnie w środę. Tyle jeżeli chodzi o grupę G. I na deser tego analitycznego oka sport moim życiem grupa H, gdzie Manchester United jest jedynym zespołem, który jeszcze nie przegrał w tej edycji Ligi Mistrzów, 12 punktów po 4 kolejkach, Galatasaray Stambuł 4 punkty po 4 grach, trzeci Kluż 4 punkty po 4 grach i po 4 grach 3 punkty Sporting Braga. I przejdźmy teraz do tego, co działo się będzie na boiskach w tej grupie. Galatasaray podejmuje na bardzo ciepłym terenie w Stambule Manchester United. Manchester United, który dzisiaj ma chyba raczej zamiar po prostu zwyczajnie to spotkanie rozegrać, no bo jest jeszcze Liga Premier League, w której ostatnio stracił pozycję lidera, więc trzeba będzie tam się chyba skupić, a tu jeżeli już jest wszystko jasne, myślę, że Galatasaray Stambuł może wygrać to spotkanie. Co więcej, nawet powiem, że Galatasaray wygrywając to spotkanie praktycznie bukuje sobie miejsce w tej rozgrywce finałowej 1/8 Ligi Mistrzów, albowiem jak popatrzymy dokładnie, następne spotkanie gra w Bradze z, jeżeli dzisiaj oczywiście przegra, to jest bardzo prawdopodobne, z Klużem, to już zdegradowaną Bragą, która już nie będzie o nic grała. Jeżeli Kluż wygra, to ostatnie spotkanie będzie bardzo ważne. Kluż jedzie do United, a Galatasaray jedzie do Bragi. Galatasaray będzie miało na pewno prostsze zadanie pokonać Bragę niż Kluż pokonać ewentualnie Manchester United. Ale jak wiemy, Manchester United będzie już wtedy skupiony na zupełnie czymś innym, bo już jest w 1/8 Champions League i to ostatnie spotkanie może grać na pełnym luzie. Więc myślę, że może się okazać, że wygrane z Manchesterem United okażą się tymi, które będą najważniejszymi w obecnej sytuacji pomiędzy Galatasaray, Stambuł a CFR Kluż w kontekście awansu do 1/8 finału. Moim skromnym zdaniem dzisiaj Galatasaray pokona Manchester United i pokona też Sporting Braga. Za tydzień czym ni mniej, ni więcej, tylko skomplikuje życie CFR Cluj i z tej grupy wyjdzie Manchester United z pierwszego miejsca, to jasne już jest w tym momencie, i Galatasaray Stambuł z drugiego miejsca w tej grupie. Tak sobie myślę, że te wszystkie analizy, myślę, że powinny się sprawdzić w rzeczywistości. A co wy o nich sądzicie? Czekam na wasze komentarze pod moim filmikiem. No i kłaniam się niezwykle nisko. Myślę, że było to w miarę fajne i przejrzyste zanalizowanie sytuacji grupowej w Lidze Mistrzów. Kłaniam się niezwykle nisko. Jaśkiewicz Paweł, Sport moim życiem. Do usłyszenia, do zobaczenia.